Siemano Ferajna, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Era Lego i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj robimy krótkiego vloga, ponieważ ja już się szykuję na pewną podróż. Mianowicie już jutro, dwudziestego ósmego października we Wrocławiu, w Galerii Wrocławia otworzy się nowiutki Lego sklep. Oczywiście większość, zdecydowana większość z Was doskonale wie o tym fakcie. No ale moje pytanie brzmi, z kim się jutro tam widzę, ponieważ oczywiście wybieram się tam na otwarcie sklepu. Mam nadzieję, że nagram relacje dla Was. Mam nadzieję, że zrobię jakieś zakupy. Oczywiście pytaniem, które na pewno nurtuje wielu z Was, jest to, jakie będą gratisy. Z tego, co mi wiadomo, będą dwa gratisy. Czy coś jeszcze, tego nie wiem. Na pewno będą dwa. Jeden to jest Lego sklep, ale, ale to nie będzie taki Lego sklep, który dostawaliśmy w Arkadii, w Galerii Mokotów. Będzie to inny sklep. Nie wiem, jak on wygląda, nie mam pojęcia, ale już się jaram i fajnie, że to będzie coś innego. Natomiast drugim gratisem troszeczkę było takie rozczarowanie chyba poniekąd tym, co dostali ludzie będąc na otwarciu w Galerii Mokotów, ponieważ tam była syrenka, która notabene bardzo fajna, ale to taki nieoficjalny Lego produkt, znaczy jest oczywiście złożony z klocków Lego, ale nie ma takiego oficjalnego opakowania, był złożony sto pięćdziesiąt sztuk, na pewno ekskluzywny, fajny, no ale tutaj będziemy mieli ludzika Lego, który będzie miał dedykowany tile z Wrocławiem, tak samo jak było w Arkadii Lego Warszawa, tutaj podejrzewam, że będzie Lego Wrocław dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na pewno gratka dla fanów, no i chociażby po to zdecydowanie warto się wybrać. Jeżeli chodzi o ilość sztuk, które będą dostępne, mówiono nam w Arkadii, że jest tylko dwieście pięćdziesiąt sztuk, ale było ich o wiele, wiele więcej, także nie, jeżeli wybieracie się jutro, to podejrzewam, że będzie dużo ludzi, będzie duża kolejka, ale naprawdę myślę, że każdy powinien dostać, każdy, kto jutro będzie w kolejce, powinien otrzymać ten gratis, chociaż nie mogę tego obiecać, bo nie jestem pewien, nie mam takich wiadomości na to, ile dokładnie jest sztuk. Także tak, jutro rano wyruszam do Wrocławia, będę tam wcześnie rano. Mam nadzieję, że Wami się widzę. Oczywiście, jeżeli będziecie mnie gdzieś tam widzieć, padnijcie, przybijcie piątkę, nawet jeżeli będzie to gdzieś w kolejce. Ja będę się po wyjściu ze sklepu, na pewno będę się tam trochę jeszcze kręcił. Podobno o godzinie dwunastej będzie spotkanie dla Folii. Dokładne miejsce jeszcze nie jest znane, chociaż zbiórka, z tego co mi wiadomo, jest pod sklepem, więc na pewno będzie szansa, żeby się spotkać i porozmawiać. A jeżeli będziecie mieli taką ochotę, to gorąco Was zapraszam. I co jeszcze? Hmm, są pewne plany zakupowe co do tego, co chciałbym kupić.
Jest kilka zestawów, na które liczę, że będą tam. A czy będą, tego jeszcze nie wiem, to się okaże jutro. Na razie nie będę zdradzał, jakie to zestawy, po prostu muszę tam wejść, zobaczyć, przekonać się, co warte będzie zakupienia. Cóż, co jeszcze z takich informacji dotyczących jutra? Bądźcie po prostu tam, jeżeli możecie się pojawić we Wrocławiu jutro na otwarciu. Myślę, że będzie warto i jeszcze raz gorąco zachęcam do tego, aby się tam pojawić. Um, cóż, ja muszę się lecieć, przygotować do tego wszystkiego. Parę rzeczy do zabrania. Oczywiście mam nadzieję, że uda mi się nagrać relację z tego wydarzenia i ona pojawi się na kanale, chociaż nie ukrywam, że są pewne obawy co do tego, czy my, youtuberzy, którzy się tam pojawią, ponieważ no, na pewno będzie kilka osób, które oglądacie na co dzień w swoich tele- telefonach, telewizorach i ekranach komputerów. Lego-tuberzy tam będą, ale czy będziemy mogli nagrywać cokolwiek w sklepie, to jest wielką zagadką, to się okaże. Niemniej jednak relacja jakaś będzie, jakaś się pojawi z tego wydarzenia, nie mogłoby być inaczej. A na pewno pewne relacje pojawią się już dzisiaj od tych najbardziej znanych youtuberów. Na pewno Brodaty będzie wrzucał dzisiaj relacje ze sklepu, więc wbijajcie do niego na kanał, żeby sobie obejrzeć, jak tylko się pojawi. Um, I co jeszcze? No chyba to wszystko, tak? Myślę, że to nie jest ostatni Lego Store, który będziemy otwierać. Może w tym roku ostatni, ale w przyszłym roku podejrzewam, że Lego szykuje dla nas e, tych Lego Store'ów ciut więcej, także będzie trzeba pojeździć po Polsce e, i sprawdzić każdy Lego Store, ponieważ taki jest zamysł, jeżeli chodzi o te polskie sklepy i nie tylko. Pamiętajcie, jeżeli będziecie jutro we Wrocławiu, zabierzcie swój paszport, żeby wbić sobie pieczątkę. To by było chyba na tyle ode mnie. I tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli będziecie mnie widzieć, podbijcie, przybijcie piątkę, pogadamy sobie i zapraszam Was gorąco do tego, aby tam jutro być. Pamiętajcie również o subskrypcjach, komentarzach oraz lajkach. Ruszmy ten kanał, pięćset subskrypcji już się zbliża wielkimi krokami, chociaż ostatnio jakoś ciężko to idzie. Pomóżcie mi zdobyć te pięćset subów, a kto wie, może na pięćset subów będzie jakiś konkursik. Dawno nie było, to na pięćsetkę tutaj coś może się fajnego pojawi. Tyle ode mnie na dziś. My widzimy się już jutro. Mam nadzieję, że wielu z Was będę widział w krwi i kości na miejscu we Wrocławiu, a my widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Tyle ode mnie na dziś. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Cześć!